Druga Księga Królewska, rozdział dwunasty. Joasz miał siedem lat, gdy objął władzę królewską. Objął zaś Joasz władzę królewską w siódmym roku panowania Jehu, a panował w Jeruzalemie czterdzieści lat. Matka jego nazywała się Sibia, a pochodziła z Berszeby. Joasz czynił to, co prawe w oczach Pana przez całe swoje życie, ponieważ pouczał go kapłan Jehojada. Jednakże świątynki na wzgórzach nie zostały zniesione, lud w dalszym ciągu składał ofiary i spalał kadzidła na wzgórzach. Pewnego razu rzekł Joasz do kapłanów: wszystkie pieniądze składane jako święty dar i przynoszone do świątyni Pana, pieniądze wyznaczone według oszacowania jako opłata osobista każdego i wszystkie pieniądze wnoszone dobrowolnie do świątyni Pana, wezmą dla siebie kapłani, każdy od swojego znajomego, lecz za to będą naprawiać wszystkie uszkodzenia, jakie tylko wystąpią w świątyni. Lecz w ciągu dwudziestu trzech lat panowania Joasza kapłani nie naprawili uszkodzeń świątyni. Wobec tego król Joasz wezwał kapłana Jehojadę i innych kapłanów i rzekł do nich: dlaczego nie naprawiacie uszkodzeń świątyni? Teraz więc nie pobierajcie pieniędzy od swoich znajomych, lecz oddawajcie je na naprawę świątyni. Kapłani na to przystali, lecz nie będą brać pieniędzy od ludu, ale też nie będą naprawiać uszkodzeń świątyni. Wtedy kapłan Jehojada wziął jedną skrzynię i zrobił w jej wieku otwór i ustawił ją obok ołtarza z prawej strony wejścia do świątyni Pana. Kapłani zaś, strzegący progu, składali tam wszystkie pieniądze wnoszone do świątyni Pana. Ilekroć zaś zobaczyli, że w skrzyni jest dużo pieniędzy, przychodził pisarz królewski i arcykapłan, zgarniali i przeliczali pieniądze, które się znalazły w świątyni Pana. Po odliczeniu dawali pieniądze wykonawcom robót ustanowionych dla świątyni Pana, a ci przekazywali je cieślom i budowniczym, którzy pracowali w świątyni Pana, i murarzom, i kamieniarzom, i na zakup drzewa, i ciosanego kamienia, na naprawianie uszkodzeń świątyni Pana i na pokrycie kosztów tego, co mogło wyniknąć przy naprawie. Wszelako z pieniędzy, które wnoszono do świątyni Pana, nie sporządzano dla świątyni Pana srebrnych miednic, szczypiec, kropielnic, trąb, ani żadnych przyborów złotych, ani przyborów srebrnych. Lecz oddawano je wykonawcom robót i ci naprawiali za nie świątynię Pana.
Nie rozliczano się z tymi mężami, którzy przekazywali pieniądze do ich rąk, aby je wypłacali wykonawcom robót, gdyż ci postępowali uczciwie. Lecz opłat z ofiar za winę i opłat z ofiar za grzechy nie wnoszono do świątyni Pana. One przypadały kapłanom. W tym czasie nadciągnął Hazael, król Aramu, uderzył na Gat i zdobył je. Następnie Hazael zamierzał wyprawić się na Jeruzalem. Wtedy Joasz, król judzki, zebrał wszystkie poświęcone dary, które złożyli jego przodkowie, królowie judzcy, Jehoszafat, Jehoram i Achazjasz oraz swoje własne poświęcone dary i wszystko złoto, jakie się znalazło w skarbcach świątyni Pana i domu królewskiego. I wysłał je Hazaelowi, królowi Aramu, i ten odstąpił od Jeruzalemu. Pozostałe zaś sprawy Joasza i wszystko, czego dokonał, jest zapisane w Księdze Dziejów Królów Judzkich. Dostojnicy jego wystąpili i uknuli spisek i zabili Joasza w domu w Millo, który jest przy zejściu do Silla. A byli to Jozakar, syn Szimeata, i Jehozadab, syn Szomera, jego dostojnicy. Oni go zabili i tak poniósł śmierć. Pochowano go obok jego ojców w mieście Dawida, a władzę królewską po nim objął Amasjasz, jego syn.